Mother, there's a side to me you don't know. Different to the child with the smile in photos. Made some decisions, some wrong, some right. Now strangers call my number when I'm sleeping at night.
Cześć, witajcie, ja jestem Rothan, a to jest kolejny odcinek Asasyna. W dzisiejszym odcinku jesteśmy już w Akce. Wszystkie punkty oraz dziewicie, dziewice zostały uratowane, wszystkie punkty synchronizowane i wbijamy do Rafika ponownie.
Witaj, Altairze.
Aha.
Jakieś wieści?
Al-Mualim wyznaczył następnego. Nazywa się Sibrand.
Znam tego człowieka. To nowy dowódca Krzyżaków. Mieszka w dzielnicy weneckiej i zarządza portem w Akce.
Zaraz wezmę się do dzieła.
Oto miejsca, na których powinieneś skupić swe poszukiwania. W porcie na wschód stąd pośród statków i ich załóg. W kaplicy na północnym wschodzie obok krzyża stojącego nad portem. Do tego na północy, przed bramą świętego Jana.
To mi bardzo pomoże. Dziękuję za rady.
Altairze,
Tak, Rafiku?
jestem ci winien przeprosiny.
Za co?
Mhm.
Za to, że wątpiłem w twoje oddanie sprawie.
Nie. To ja zbłądziłem. Uważałem, że jestem ponad kodeksem. Nic nie jesteś mi winien.
Jak sobie życzysz, przyjacielu. Bądź bezpieczny.
Okej. Okay. <clears throat> Już myślałem, że chcę powiedzieć, że bardzo mu brakuje naszych wspólnych wypadów i takich tam. Dobra, w każdym razie idziemy wykonywać misję. Zastanawiam się, gdzie najpierw. Chyba do wyścigu dla informatora, bo jest dosyć przyjemne. To jest takie, no najbardziej chyba, no jedno z moich ulubionych e, sposobów na, na zdobywanie informacji.
Precz, kmiocie!
Sorry, już uciekam. Ups.
Co za głupiec!
Pan wybaczy. Nie chciałem tak spadać.
Na pewno zrobi komuś krzywdę.
Nagle. Chciałem, nie wiem, może chciałem krzyknąć jakieś takie uwaga, spadam! Albo leci asasyn i właśnie chodzi o to, że po prostu tutaj yy, trzeba, trzeba, trzeba biec, bo yy, tak więc lecimy dalej. Yy, teraz tutaj i mamy naszego człowieka.
Podobno szukasz informacji na temat Sibranda. Karam dowiedział się czegoś, co może cię zainteresować.
Mhm.
Znajdź go, jeśli chcesz usłyszeć więcej.
Dobrze. Yy, gdzie to jest? Tam jest gościu, sto paręnaście metrów.
Stój! Nie masz prawa tu wchodzić!
No wiem, że nie mam. Już sobie lecę dalej.
Ani kroku Nie wolno ci tu być. Odejdź!
Gdzie jest ten gościu?
Sibrand to jest nasz cel, a ten gościu się jakoś tam inaczej nazywa, tylko nie wiem jak.
Na pewno gdzieś się spóźni. Czyżby przed kimś uciekał?
Może ktoś wystraszyłeś mnie.
Nie, przed nikim nie uciekam, spokojnie. Ja tylko biegnę do mojego kumpla asasyna, żeby zdobyć informacje na temat tego, gdzie mogę przypadkiem zabić e, przywódcę krzyżaków.
Chcesz tanio kupić? Nie powinno cię tu być, więc idź.
Tak więc widzę go już, lecimy do niego szybciutko i...
Pokój i bezpieczeństwo, bracie. Wszędzie cię szukałem.
Oczywiście! No ja ciebie też.
Ukradłem dziś ten list. Rzuć na niego okiem, może ci się przyda.
Dobrze. Super. Tak więc jedno <clears throat> z zadań wykonane. Teraz weźmiemy sobie zabójstwo dla informatora.
Nie wolno ci tu być.
Tu mamy informatora.
Wpuścili cię do miasta, czy wdarłeś się siłą? A, chyba powinienem okazać więcej szacunku, skoro potrzebuję twej pomocy.
Wpuścili? Nie, no nie musisz.
Zeszłej nocy spędziłem za dużo czasu w portowym zamtuzie i ponoć obraziłem żonę pewnego krzyżaka.
A w sumie. <laughs>
Teraz ściga mnie ich grupa. Czy zaofiarujesz mi pomocną dłoń lub ostrze?
Dobrze. Tak.
Jeśli wrócisz, zanim opuszczę miasto, podzielę się z tobą swą mądrością.
Dobrze. Dobrze, w takim razie lecimy jeszcze raz zabójstwo dla informatora.
Ale się mnie przestraszyłeś. Co? Kto to zrobił? Powiedz!
Wyjdziemy sobie szybciutko tędy.
Er ist ein toter Mann, wenn er sich erneut hier zeigt.
I zabijemy trzeci cel. Dobra, nikt nie widział. Nikt nie widział, świetnie, biegniemy, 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 uciekamy, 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 uciekamy. I tutaj.
Masz szczęście.
Mam.
Żyjesz, a ja ciągle jestem w akce.
A widzisz.
Oto, co mam do powiedzenia. Od pijanego marynarza gorszy jest tylko rozwścieczony marynarz. Wiem, że to niewiele, ale przy twej mądrości na pewno to wykorzystasz.
Mhm. Och, żebym wiedział, żebyś wiedział, że to wykorzystam. Dobrze, w takim razie najtrudniejsze, myślę, zadanie już za nami.
Czemu się tak bezsensownie zachowuje?
Dlatego, dlatego teraz, myślę, możemy się zająć pobiciem.
Powie mi ktoś, po co on to robi?
I zażalenia należy kierować do przedstawiciela gildii w sądzie morskim.
Mógłbyś bardziej uważać? W moim wieku najmniejszy wypadek może mnie zabić.
Rozumiem.
Nieposłuszeństwo będzie karane więzieniem.
Mhm.
Super. Kończysz?
Oczyścić wszystkie zacumowane statki z ładunku i załogi. Kapitanowie mają zgłosić się do przedstawiciela zakonu krzyżackiego w celu przeniesienia. Każda próba zatrzymania przejętego statku zostanie surowo ukarana.
Dobra, kończysz? Kończysz.
To nie było mądre.
Spoko, ja i tak cię pobiję tak, że, że nie ogarniesz, co się dzieje. Zobaczymy, kto się lepiej bije. A, Dalej.
To nie moja wina! Ja tylko wykonuję rozkazy! Jeśli chcesz odzyskać statek, zwróć się do sądu!
Nie o to mi chodzi.
A o co?
Sibrand przejął ponad sto statków. W jakim celu?
Blokady mają wypłynąć na pełne morze i ustanowić kordon.
Mhm.
Po co? Czyżby Salahadin zamierzał zaatakować od morza?
Nie, nie przed nim się bronimy, lecz przed statkami z domu. Mają odciąć Ryszarda od posiłków.
Dlaczego jeden z wasali Ryszarda chce go w ten sposób osłabić?
Nie wiem. Zapytaj Sibranda. On wydał rozkazy. Ja tylko mam je wykonać.
No dobra.
Proszę, puść mnie. Powiedziałem wszystko, co wiem.
Przykro mi. Nie mogę ryzykować, że mu o mnie powiesz.
<laughs> Ten podskok. Dobra. W każdym razie yy, chwilowo jest to koniec. Yy, w sensie... <laughs> Spokojnie, nie taki koniec. Yy, koniec yy, kolejnego zadania. <clears throat> A chwilowo dlatego, że zaraz zabieramy się za kolejne. Tym razem weźmiemy sobie kradzież, bo jest taka odłączona od reszty. O. Dlaczego chcę... Dlaczego mnie atakujecie, co? Jakbym tak zrobił, to rozumiem, ale skoro wy już mnie atakujecie, to trochę bez sensu chyba, nie?
Na pewno znajdziesz tu coś dla siebie.
Nie tak, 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 shit. Właź na górę. Kurde. Spróbuję się ukryć gdzieś w pobliżu tego. Mm. Uff, zdążyłem. Gdzieś w pobliżu tej kradzieży, nie? Bo wtedy będzie łatwiej. Już sobie ustawię tutaj znacznik. Zostaje nam jeszcze eskorta informatora i podsłuchiwanie, więc takie chillowe dosyć.
No chyba, że sfailę eskortę dla informatora, ale nie sądzę, żeby, żebym to zrobił. Najważniejsze to nie sfailić teraz tego.
Chodź, zobacz, na pewno się nie zawiedziesz.
Dobrze trafiłeś. Nie ma lepszego kupca ode mnie.
Powiedz mu, że się nie zgadzam. Nie pozwolę żołnierzom wtrącać się w moje interesy.
Mhm.
Posłuchaj, starcze!
Nie, to ty posłuchaj mnie. To moja własność, nie jego. Nie obchodzi mnie, czy sam Chrystus dał mu władzę.
To nie jest prośba, tylko rozkaz.
Mhm.
<laughs> To dopiero. Ten człowiek w życiu nie nauczy się rozkazywać. Widziałem, jaki bałagan zrobił w porcie. Nie pozwolę mu się zrujnować.
Przeczytaj jego list, zobaczysz, że oferuje dość korzystne warunki.
Męczy mnie to. Słuchaj, zobaczę, co oferuje, lecz wątpię, bym zmienił zdanie. Teraz odejdź. Wynoś się stąd!
Dobrze, w takim razie tego gościa musimy zobaczyć, gdzie się wybiera.
Lepszego kupca ode mnie. Jestem do twoich usług.
Lepiej natychmiast odejdź, jeśli cenisz swoje życie.
Chcesz tanio kupić? Chodź do mnie, chodź, chodź!
No dobra, spadam.
Słuchajcie ludzie, jeśli męczą was byle jakie towary, chodźcie do mnie!
O.
Moje dobra są niezrównane.
Sorry.
Prévenez-moi si vous l'apercevez.
Czekajcie, bo kradzież pewnie mi się nie uda znając życie.
Prévenez-moi si vous l'apercevez.
Na twoim miejscu poszedłbym, zanim naprawdę...
Ty nędzny złodzieju, nie uciekniesz tak łatwo!
No okej.
Zapłacisz za to głową!
Puisse le Seigneur me donner la force!
W takim razie tu też zrobię cięcie. Żeby ten odcinek nie był taki mega długi, bo mamy czternaście minut. Chociaż może nie będzie aż tak długi, jak wytnę tamto, co miałem wyciąć, czyli coś, czego wy już nie zobaczycie. Może tego też nie zobaczycie, zależy czy to wytnę, czy nie. Świetnie, w takim razie ja już podejdę jak najbliżej się tylko da. A, sorry. Dobra, najważniejsze, żeby ten gość sobie poszedł. Okej. Tak więc e, kradzież zakończona. Sibrand nie ma rycerzy na północy portu. Świetnie. W takim razie, skoro Sibrand nie ma tam rycerzy, to właśnie tam pewnie zaatakujemy. Albo tamtędy przejdziemy, by zaatakować. Ewentualnie jest to nasza droga ucieczki.
Yy, tak więc teraz yy, pójdziemy w następne miejsce, czyli do eskorty może w sumie. Czy podsłucha-, podsłuchania, bo w eskorcie będziemy musieli się przemieszczać, a tak to podsłuchamy i pobiegniemy od razu do eskorty.
Nie, nie rozumiecie? Jestem biedna, panie, potrzebuję pieniędzy.
Podsłuchiwanie jest chillowe, więc naj-, najbardziej chillowe, takie, takie najprostsze, że aż nudne w sumie. Dobra.
Nie wolno ci tu być.
Spoko.
Umieram z głodu, potrzebuję paru groszy na
Odejdź!
Już spadam.
jedzenie.
Cyk.
Parę miedziaków, to wszystko, o co proszę.
To za głupiec.
Panie, macie trochę pieniędzy?
Okej, siadamy na ławce i podsłuchujemy.
Robi się coraz gorzej.
No.
Jego paranoja nie zna granic.
Podwoił warty.
Parę miedziaków, to
Nikt nie może spać.
Nie było tak źle, dopóki nie postanowił zadomowić się w porcie.
wszystko, o co proszę.
Planuje coś na morzu.
Potrzebuję pieniędzy,
Er ist ein
Po to tu
panie, jestem biedna,
toter Mann,
przybyliśmy.
chora i głodna.
wenn er sich erneut hier zeigt.
Planuje? Co? Co to ma znaczyć?
Błagam was, panie, proszę tylko o parę monet, proszę!
Wy dwaj, co tak szepczecie w kącie, spiskujecie!
W żadnym razie.
So ich dich
Moja rodzina choruje, nie
My tylko...
wiedersehe, bist
wspomożecie
Tylko co?
du ein
Jakie
mnie paroma
toter
macie przede mną
monetami.
Mann.
tajemnice?
Nie rozumiesz.
Du solltest dein Glück nicht ein
Potrzebuję pieniędzy,
Przeklęci asasyni!
zweites Mal auf die Probe stellen.
panie, jestem biedna, chora i głodna.
Prawdopodobne, że już tu są! Obserwują nas!
Mhm.
Czy to was śmieszy?
Umieram z głodu,
Tak?
Einmal schon habt ihr ihn
potrzebuję paru groszy na
Śmiejcie się, póki
verloren.
jedzenie.
możecie!
Lasst ihn nicht noch einmal
<laughs>
Podwoić patrole!
Proszę, nie odchodź,
entfliehen.
Które?
proszę tylko o parę miedziaków.
Wszystkie!
Nie starczy nam ludzi.
To ich znajdźcie!
Proszę, panie, macie trochę
Du solltest dein Glück
Jeśli trzeba,
pieniędzy?
nicht ein
Nie, nie
ściągnijcie rycerzy z pola!
zweites Mal auf die Probe stellen.
rozumiecie. Jestem biedna, panie, potrzebuję pieniędzy.
Dobra, nie wiem kto to był.
Parę miedziaków, to wszystko, o co proszę.
Ale to wszystko, czy... Tak.
Błagam was, panie, proszę tylko o parę wspomożecie mnie paroma monetami.
Sibrand ukrywa się w porcie, świetnie. W takim razie lecimy już tylko do eskorty i kończymy ten
Umieram z głodu, potrzebuję paru groszy.
Ciekawe, co on zamierza.
odcinek. No w sumie może zmieścimy się w dwudziestu minutach, fajnie by było.
Nie powinno cię tu być.
No spokojnie, już schodzę na dół.
Odejdź, zanim komuś coś się stanie.
Już, już nikomu nie przeszkadzam.
Potrzebuję pieniędzy, panie, jestem biedna, chora i głodna.
Nasz człowiek, którego mamy eskortować, znajduje się gdzieś w tej uliczce.
Potrzebuję pieniędzy, panie, jestem biedna, chora i głodna.
Może nie do końca w tej, ale na pewno niedaleko.
Nie, proszę, nie odchodź. Proszę tylko o parę miedziaków.
Tu jesteś, pewnie.
Ty! Tak, ty!
Tak? Ja?
Poznaję te szaty. Schowaj broń! Nie mam złych zamiarów. Potrzebuję pomocy. Zadarłem z pewnym człowiekiem, a on chce mnie zabić. Mniejsza o szczegóły. Wiedz, że należało mu się.
Mhm.
Doprowadź mnie bezpiecznie do bram miasta, a wynagrodzę ci to.
Dobrze.
Parę miedziaków, to wszystko, o co proszę.
W takim razie lecimy do bram miasta, które znajdują się w sumie niedaleko. W tym czasie zdąży nas zaatakować pewnie z dwa patrole, myślę, że nie więcej. Chyba że nadłożysz drogi, debilu, to wtedy... Wtedy będzie ich więcej, ale tak to nie powinno być problemu. No, super.
Tamci cię atakują, świetnie.
Zabiją mnie!
Nie no, chill, przecież ja cię... Okej. Jest to po prostu seria kilku prostych pojedynków. Okej, uciekaj. Lecimy dalej. Brama jest już za tym zakrętem tutaj, więc zaatakują cię tylko ludzie, którzy jej strzegą i nikt więcej, podejrzewam.
A więc w okolicy jest morderca.
Tędy? Tędy. Chyba że zaraz wybiegnie tutaj, tamci cię zaatakują, rozumiem.
Śmierć niewiernemu! Ma! Poddaję się!
Rozpraw się z nimi, asasynie!
Odsuń się ode mnie!
Spokojnie. Ich życie się zakończyło. Możemy iść dalej? Chodźmy więc. Zanim zaczną coś podejrzewać. <laughs> Jesteś? Jesteś.
A więc w okolicy jest morderca.
Błagam was, panie, proszę tylko o parę monet, proszę!
Dobrze, myślę, że tu już sobie dasz radę, nie?
Proszę, panie, macie trochę pieniędzy?
Którędy ty idziesz? No dalej. I już, tak?
Doskonale. Chyba jestem już bezpieczny.
Spoko. No.
Ach tak, obiecana nagroda. Proszę. Ta mapa bardzo mi się przydała. Mam nadzieję, że będzie ci równie pomocna.
Dobrze, w takim razie dostaliśmy mapę. Super, na pewno się przyda.
Proszę, panie, macie trochę pieniędzy?
No i to w sumie koniec tego odcinka.
Umieram z głodu, potrzebuję paru groszy na jedzenie.
Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Dowiedzieli, wiemy, ma, dostaliśmy mapę, na której mamy rozstawienie e, naszych jednostek, w sumie nie naszych, tylko e, wojowników e, Sibranda. E, dzięki czemu po prostu będziemy mogli łatwiej atakować czy coś, nie wiem.
Dziwne.
W każdym razie e, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku.
Po co to robi?
Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, e, obserwujcie na Instagramie
Błagam was, panie, proszę tylko o parę monet, proszę!
i lajkujcie fanpage, bo tam jest najwięcej informacji, które są przydatne, a także śmiesznych obrazków. Nie, dobra, żartuję, nie ma śmiesznych obrazków. E, dobra, czyli to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało.
Błagam was, panie, proszę tylko o parę monet, proszę!
No i do zobaczenia. Cześć!
Nie!